Czy są jakieś pytania?
Na każdym zebraniu jest taka sytuacja, że ktoś musi zacząć pierwszy.
Przepraszam, czy można?
Oczywiście, oczywiście.
Ja mam pewną kwestię,
Bezwzględnie.
ale nie wiem, czy można.
Można, można, naturalnie, bardzo prosimy właśnie.
Chciałbym zamienić się na łóżka, ponieważ zaistniała taka sytuacja.
Wie pan, dziwię się bardzo, że pan wyjeżdża tutaj z czymś takim.
A chciałem tylko zapytać, właściwie, a z kim pan chciał się zamienić na łóżka?
Z nikim. Obok jest wolne łóżko, o wiele wygodniejsze, szersze.
A skąd pan wie?
Próbowałem.
No tak. Więc w tej sprawie właściwie mogę panu odpowiedzieć, że właściwie można się zamienić. To znaczy nie można. Chyba tak.
Czyli mam spać na tym, na którym które mi zostało przydzielone.
Nie. Znaczy, obecnie pan śpi na którym?
Na tym, jak wchodzę do kajuty, po lewej ręce mam to łóżko.
Aha. Ja mam po prawej.